Malarstwo jest dlatego popularne, że jest najłatwiej sprzedawane. Czy malarstwo może jest najbardziej popularne, bo też y, dostęp do technologii malarskiej jest na wyciągnięcie ręki każdego, tak?
I jakby to, co robi Bartosz Kokosiński, to, co robi Piotr Korol, no to jest osadzone w tej tradycji właśnie całego dwudziestego wieku, takiego redefiniowania pojęcia malarstwa, które stało się już częścią tego malarstwa. Wydaje mi się, że to jest no, malarstwo całą gębą.
Uważam, że właśnie tym się wyróżnia nasz, nasz konkurs w stosunku do innych, że właśnie nie wrzucamy do, do jednego worka tych wszystkich dyscyplin, nie, nie usiłujemy tutaj porównywać um, y, rzeczy, które są nieporównywalne.
Można powiedzieć, że Polska malarstwem stoi. Trochę tak jest, przez tą właśnie ilość osób zajmujących się malarstwem, ilością konkursów.
Szczególnie prace, które zostały nagrodzone w tej chwili, e, wchodzą w taki dziwny, znaczy bardzo ciekawy, ironiczny i złośliwy wręcz dialog, e, może się autorzy obrażą, nie? Ale ja to tak widzę, no, taki dialog z, taką, z takim wyobrażeniem o kulturze mieszczańskiej. One są wszystkie takie ciemne, eleganckie i takie trochę jak meble swarzędzkie, trochę i tak dalej, a z drugiej strony bije z nich horror jakiś po prostu.
Tylko jeden obraz na całej wystawie, jeden obraz ma ramę. Jeden.
Nie, więcej. Więcej.
No tak, ale to są takie ramy, to mówię o ramie.
Ale Ten konkurs, akurat Bielska Jesień, czy nasza instytucja walczy o to, żeby właśnie promować malarstwo, po prostu malarstwo, właśnie nie zdjęcia.
Też artyści uważają, że udział w konkursach nic im nie daje. Sądzę, że po dzisiejszym, po wczorajszym, po tym konkursie potwierdzą, że jednak jest to bardzo ważne.
Ja odpowiedzią na to, czy konkurs tego typu jak Bielska Jesień ma sens, jest ilość nadesłanych zgłoszeń.
O właśnie.
Bielska Jesień z, z tym, że jest, wychodzi powoli zdecydowanie na jedno z czołowych miejsc, jeżeli chodzi o konkursy malarskie i bardzo dobrze. Trzymajcie to jak najdłużej.
Proszę Państwa, na koniec może optymistyczna wiadomość, że Bielska Jesień będzie za dwa lata, a póki żyjemy, nie, nie poddamy się i będziemy zapraszać. Także
Walczmy.
Artyści do pensji.